Michał, często lekarze pytają, w jaki sposób poradzić sobie w sytuacji, kiedy po usunięciu zęba nagle dochodzi do obfitego krwawienia z zębodołu.
Jasne, jest to powikłanie, z którym nie każdy lekarz umie poradzić sobie od razu po studiach. Takie powikłanie może zdarzyć się u każdego pacjenta. Przede wszystkim musimy dobrze przygotować się do takiego postępowania. Ważne jest zbieranie wywiadu i pytanie o historię choroby pacjenta, a jeżeli już w trakcie zabiegu dojdzie do obfitego krwawienia, można posłużyć się lekami farmakologicznymi, które bardzo szybko powodują krzepnięcie krwawienia. Jednym z takich z moich ulubionych sposobów jest używanie kwasu traneksamowego, czyli egzacyl nasączony na gazie jałowej, który powoduje szy- szybszą kaskadę krzepnięcia i uniknięcie poważnych kłopotów w trakcie zabiegu. Jedną z podstawowych metod uniknięcia obfitego krwawienia jest przede wszystkim tamponada, czyli ucisk. Nic nie polepsza zatrzymania krwawienia niż porządne uciśnięcie rany okołozabiegowej, która e, szybko ulega e, poprawie zaraz po uciśnięciu gazą jałową.